Cześć, z tej strony Sławomir Woźniak i pomagam firmom wykorzystać technologię do rozwoju ich własnego biznesu. W poprzednim, pierwszym filmie obiecałem, że opowiem to, jak zabrałem się za budowanie marki osobistej. Nie był to przypadek, był to dobrze zaplanowany proces. Zatem zacznijmy. Dowiedzmy się, jak to zrobić krok po kroku. Przede wszystkim musiałem odpowiedzieć sobie na pewne fundamentalne pytania. Na przykład to, kim jestem i to, dla kogo jestem. Ja zdecydowałem, że to, kim będę, to będę partnerem biznesowym i technologicznym dla przedsiębiorców. Uznałem, że z takimi osobami lubię pracować. Koniecznie było również wybranie odpowiedniego archetypu. Jest to pewna etykieta, pewne pudełko, w które intuicyjnie Twoja grupa odbiorców będzie w stanie Cię wpakować. Spośród wielu różnych opcji ja zdecydowałem się wybrać mędrca i towarzysza. Stwierdziłem, że nie chcę być tylko wykonawcą, osobą, która wie, co może zrobić, ale także tym, kto będzie w stanie to dobrze zakomunikować, kto będzie partnerem, kto będzie na równych warunkach współpracował z drugą stroną. I właśnie dopiero wtedy, mając pewien obrys i pewne opracowane miękkie elementy tworzenia tej marki, byłem w stanie przejść do technologii. Byłem w stanie zająć się tym, jakimi kanałami będę planował się promować, jaką treść będę planował tworzyć i z jaką częstotliwością będzie to występowało. To wszystko, o czym teraz powiedzieliśmy, było zapleczem, częścią strategiczną, koncepcyjną, w której opracowaliśmy nasz plan. To jednak, o czym chcę w dzisiejszym filmie bardziej porozmawiać, jest to część frontowa, czyli to, z czym często się spotykam, gdy rozmawiam z przedsiębiorcami i gdy zgłaszają mi swoje problemy związane z technologią. Jeżeli mnie teraz oglądasz, to jesteś zapewne ekspertem w swojej dziedzinie. Znasz się bardzo dobrze na swoim fachu, masz klientów, z którymi się komunikujesz, zarządzasz swoją firmą, zarządzasz pracownikami, promujesz się i tworzysz produkty. Pewnie zdarzyło Ci się, jak na przykład chciałeś zmienić obraz na swojej stronie lub dodać kolejną sekcję do niej. I wiesz co, domyślam się, że mogło to nie być takie wygodne i proste, żeby wejść tam, zmieniać odpowiednie elementy, zrozumieć, na czym polega błąd, który Ci wyskakuje na stronie. I słuchaj, zdecydowanie szkoda Twojego czasu na takie głupoty. Ty możesz robić coś znacznie ciekawszego, coś znacznie bardziej rozwijającego w Twojej firmie, na czym się naprawdę znasz. I taka frustracja często doprowadza do paraliżu. Możesz trafić do pewnych ślepych zaułków. Na przykład możesz spróbować jednak to zrobić wszystko samodzielnie. No, Mam nadzieję, że Ci się uda. Natomiast niejednokrotnie nie skupiasz się na tym, co jest najważniejsze dla Twojej firmy, ale babrasz się w tym, czym nie powinieneś się zajmować. Inną ślepą uliczką, w którą często ludzie wpadają, jest to, że po prostu zatrudniają sobie kogoś z Fiverra albo Upworku. Problem jest wtedy tym, że często ta współpraca nie wygląda najlepiej i nie otrzymujesz odpowiedniego wsparcia. To, co ja Ci chcę pokazać, to to, że istnieje lepsza droga, jest trzecia droga. Jest to współpraca określona na partnerstwie, w której oddelegowujesz swoją część pracy specjaliście, z którym będziesz w ciągłym kontakcie i z którym będziesz współpracować na bieżąco. Ale nie słuchaj tylko mnie, nie patrz się na mnie, wyobrażając to sobie w głowie. Spójrz na tą wizualizację, wejdźmy w tą sytuację. Poznaj Weronikę. Werka jest absolutną mistrzynią social mediów. Jeżeli chodzi o planowanie kontentu, budowanie efektywnych rolek, spisywanie strategii, jest to dla niej czysta zabawa i przyjemność. Natomiast, tak jak wielu moich klientów, Werka ma pewien problem. Wiesz, czego nie lubi? Wyklikiwania pewnych pierdół w WordPressie i zmieniania rzeczy na tej stronie. No więc zaczynają się schodki. I jak to możemy rozwiązać? Z pomocą może nam przyjść proces, właśnie proces partnerstwa i odpowiedniego delegowania odpowiedzialności. Zobaczmy, jak to może wyglądać. Krokiem pierwszym będzie przede wszystkim zbadanie odpowiednich potrzeb. Musimy się dowiedzieć nie tego, jak chcę, żeby Weronika wyglądała strony lub żeby coś się zmieniło, ale to, jakie ma potrzeby biznesowe z tym związane, jakie cele chce rozwiązać. Pytanie o kwestie techniczne jest dość błędne, ponieważ przynosi odpowiedzialność za posiadanie wiedzy na nią, zamiast na osobę, która się na tym zna. W ten sposób jesteśmy w stanie się dowiedzieć, że Weronika wcale nie potrzebuje na przykład skomplikowanej, wyglądającej najpiękniej na świecie strony internetowej, ale może ona potrzebuje czegoś, co da jej skuteczny efekt, co spowoduje, że będzie miała większą ilość klientów na stronie i będzie pokazywało estetyczną wersję jej biznesu. Kolejnym momentem już będzie rzeczywisty proces delegacji. W tym momencie opracowujemy harmonogram, plan, zakres i finalnie Weronika otrzymuje ulgę, ponieważ przestaje się martwić o coś, czym się nie chce martwić. Wtedy pozostajemy w bieżącym kontakcie i usprawniamy rzeczy, które są potrzebne do zakończenia projektu.
Po poznaniu potrzeb klienta, zaplanowaniu tego i zaimplementowaniu odpowiedniego rozwiązania, możemy przejść do elementu, w którym dostarczamy nasz projekt. I tutaj wiele osób popełnia błąd, ponieważ w takiej sytuacji decyduje się na to, żeby uzależnić trochę od siebie klienta. W takiej wizji klient, żeby dokonać pewnej zmiany w swoim produkcie, który przecież zakupił od nas, potrzebuje na bieżąco nam płacić i wykonywać kolejne ruchy. To jest trochę sprzeczne z moimi przekonaniami etycznymi. Uważam, że odpowiedzialnością przedsiębiorcy jest to, żeby dostarczyć takie narzędzia, żeby klient był w stanie samodzielnie i efektywnie doprowadzić do zmiany, którą potrzebuje. Z doświadczenia wiem, że niejednokrotnie klienci preferują to jednak oddelegować. Widzisz, historia Weroniki pokazuje to, jak może zrobić to lepiej i szybciej. To pokazuje generalnie, dlaczego tutaj jestem, dlaczego nagrywam te wideo. Chcę pokazać takim osobom jak Ty, przedsiębiorco, który chcesz robić swoją robotę i chcesz zaoszczędzić czas, to jak możesz efektywnie wykorzystać narzędzia i proces, który oferuję. Przetestowałem setki, jak nie tysiące różnych narzędzi. Wiem, które działają i które nie działają i chcę Ci pomóc, żebyś był w stanie efektywniej budować swój własny biznes. Pamiętaj, że technologia jest motorem napędowym rozwoju i bogactwa społeczeństw. Zatem wykorzystuj ją, nie bój się jej, próbuj i przede wszystkim próbuj mądrze, strategicznie, tak żebyś był w stanie wykorzystać pełnię potencjału, który Ci oferuje. Z chęcią Ci w tym pomogę. Dlatego zapraszam Cię do zapisania się na newsletter na mojej stronie internetowej, w którym będę regularnie raz na tydzień podsyłać wskazówki, informacje, jak możesz to osiągnąć. Także tak, daj subskrypcję, zapisz się na newsletter, link masz w opisie tego filmu i czekam na Ciebie. Dobrego wieczoru.